Tajemnicze struktury, takie jak te, pojawiają się na Morzu Chińskim i niewiele osób naprawdę wie, do czego służą, ale chcesz wiedzieć, dlaczego one tam są? Cóż, powód jest przerażający. To, co widzisz, to gigantyczne, ruchome platformy, które łączą się ze sobą, tworząc most wielkości siedmiu boisk do futbolu amerykańskiego. A Chiny już przetestowały te konstrukcje na prawdziwych wodach. Mogą rozładować setki pojazdów opancerzonych i czołgów bezpośrednio na plażę w ciągu kilku godzin. A to, co się za tym kryje, jest jeszcze bardziej niepokojące. Zostaną użyte do prawdopodobnej inwazji na wzór słynnej inwazji z dnia D, ale w tym przypadku przeciwko Tajwanowi. Co więcej, coś sprawia, że cały region jest w stanie gotowości. Po raz pierwszy wysoki rangą urzędnik amerykański powiedział, że ta inwazja może być bardzo bliska realizacji. Tym urzędnikiem jest Pete Hegseth, sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych. Jego słowa były bezpośrednie i przerażające. Chińska inwazja na Tajwan może być nieuchronna. Ale te struktury, które właśnie widziałeś, to tylko wierzchołek góry lodowej, bo tak naprawdę sygnały, że coś wielkiego ma się wydarzyć, są wszędzie. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Chiny ponad trzykrotnie zwiększyły swoje naloty na Tajwan. W dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było ich trzy tysiące sześćset piętnaście, ponad dwa razy więcej niż w roku poprzednim. Pytanie nie brzmi już, czy dojdzie do konfliktu, ale kiedy. Aby wyobrazić sobie skalę tej zastraszającej demonstracji, wyobraź sobie sto pięćdziesiąt trzy samoloty wojskowe krążące wokół twojego kraju w ciągu jednego dnia. To wydarzyło się na Tajwanie w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ustanawiając nowy rekord. I to był tylko kolejny zwykły dzień na cieśninie tajwańskiej. Podczas ważnego spotkania wojskowego w Singapurze Hegseth przeszedł od razu do sedna sprawy.
Widzieliśmy nagrania i zdjęcia z armatek wodnych, kolizji statków i nielegalnych abordaży na morzu. Widzimy nielegalne przejmowanie i militaryzację terenów. Te działania pokazują brak szacunku.
Destabilizujące działania Chin.
Według niego Chiny nie tylko rozbudowują swoje siły zbrojne, ale teraz codziennie aktywnie trenują do inwazji na Tajwan. Alarm rozbrzmiał na całym świecie z ogromną siłą. Odpowiedź chińskiej stolicy, Pekinu, pojawiła się natychmiast. Chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych oskarżyło Hegsetha o próbę siania podziałów w Azji. Powiedzieli, że przemówienie było pełne prowokacji i zawierało nieścisłości faktyczne. Nawet wiceprezes Chińskiego Uniwersytetu Obrony Narodowej bezpośrednio oskarżył Hegsetha o kłamstwo. Ale liczby opowiadają inną historię. Skupmy się na realnych zmianach z ostatnich miesięcy. Chińskie ćwiczenia wojskowe wokół Tajwanu nie są nowością, ale ich skala i częstotliwość są niepokojące. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Chiny przeprowadziły ćwiczenie o nazwie Grom Cieśniny. W ciągu zaledwie dwóch dni zmobilizowano sto trzydzieści pięć samolotów, trzydzieści osiem okrętów wojennych i dwanaście oficjalnych statków. Najbardziej niepokojąca była jednak zastosowana taktyka. Po raz pierwszy przećwiczyli strategię znaną jako taktyka kapusty. Nosi tę nazwę, ponieważ jest wykonywana warstwami. Tworzą wewnętrzne oblężenie Tajwanu i zewnętrzny krąg, aby uniemożliwić siłom zagranicznym udzielenie pomocy. Oto szczegół, który umknął uwadze wielu. Chińska Straż Przybrzeżna, która technicznie rzecz biorąc jest formacją egzekwującą prawo, brała udział w tych ćwiczeniach wojskowych. To nie jest przypadek. To taktyka szarej strefy, która sprawia, że innym krajom znacznie trudniej jest zakwalifikować te działania jako akty wojny. Tylko w pierwszych dwóch miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku Chiny wysłały siedemset trzydzieści dziewięć samolotów w strefę obrony powietrznej Tajwanu. Jeśli to tempo się utrzyma, z łatwością przekroczą ponad cztery tysiące wtargnięć, ustanawiając nowy historyczny rekord. Ale poczekaj, robi się jeszcze ciekawiej. Tylko w ostatnich miesiącach Tajwan wykrył nawet siedemdziesiąt chińskich okrętów przepływających między Morzem Żółtym a Morzem Południowochińskim. W ciągu jednego dnia, dziewiętnastego maja, trzydzieści chińskich okrętów bez identyfikacji, bez dokumentów i bez zarejestrowanych portów przepłynęło przez cieśninę tajwańską. To nie jest normalna żegluga. To jest celowe nękanie. Teraz będziesz zaskoczony. Istnieją trzy główne scenariusze, które eksperci biorą pod uwagę w przypadku konfliktu. A pełna inwazja nie jest najbardziej prawdopodobna.
Pierwszy scenariusz to blokada morska i powietrzna. Wielu analityków wojskowych uważa to za najbardziej prawdopodobną opcję w krótkim okresie. Chiny mogłyby wprowadzić blokadę, przedstawiając ją jako operację egzekwowania prawa lub kwarantannę. Celem byłoby zduszenie Tajwanu gospodarczo poprzez odcięcie jego kluczowych importów. I oto zdumiewający fakt dotyczący podatności Tajwanu. Wyspa importuje dziewięćdziesiąt siedem procent swojej energii. Jej rezerwy są alarmująco niskie, około pięciu miesięcy ropy naftowej, miesiąc węgla i mniej niż dwa tygodnie gazu ziemnego. Skuteczna blokada byłaby druzgocąca. Drugi scenariusz obejmuje ataki rakietowe i bombardowania lotnicze na ważne obiekty w kraju. Chiny dysponują szeroką gamą pocisków balistycznych, w tym hipersonicznych, zdolnych do rażenia celów na dużych odległościach. Celem byłoby zniszczenie obrony Tajwanu i osłabienie morale ludności. Trzeci scenariusz, być może najniebezpieczniejszy, to właśnie ten, do którego zostały zaprojektowane te tajemnicze platformy, które widziałeś na początku. Zakrojona na szeroką skalę inwazja amfibijna. Inwazja amfibijna oznacza atak od strony morza, podczas którego żołnierze lądują na wrogich plażach, używając statków i specjalnych łodzi. Chiny mocno inwestują w tego typu ataki, w tym w duże okręty, takie jak typ siedemdziesiąt pięć, zdolne do transportu około trzydziestu śmigłowców i prawie tysiąca żołnierzy. Poza tym toczy się już inna wojna, która trwa w tej chwili. Mówię o wojnie cybernetycznej. Chińskie grupy hakerskie już przeniknęły do ważnych struktur Stanów Zjednoczonych i Tajwanu. Celem jest posiadanie zdolności do wywołania poważnych zakłóceń podczas prawdziwego konfliktu. Tymczasem po drugiej stronie cieśniny Tajwan nie pozostaje bezczynny. Wyspa drastycznie zwiększyła swoje wydatki na obronność do dwóch przecinek czterdziestu pięciu procent produkt krajowy brutto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co daje około dwudziestu przecinek dwudziestu pięciu miliardów dolarów. Prezydent Lai Ching-te już wyraził zamiar podniesienia tego odsetka do ponad trzech procent. Teraz jest coś dość ciekawego w sposobie, w jaki Tajwan zamierza odpowiedzieć w przypadku inwazji. Przyjęli tak zwaną strategię jeża. Ten plan wojskowy nie ma na celu dorównania chińskiej potędze militarnej, bo to byłoby dla nich bardzo trudne do osiągnięcia. Wolą raczej sprawić, by inwazja była niezwykle kosztowna i trudna.
Chodzi o to, by wyrządzić jak największe szkody siłom inwazyjnym, tworząc wiele warstw oporu i zyskując czas na ewentualną interwencję Stanów Zjednoczonych. Strategia obejmuje inwestycje w solidne obrony wybrzeża, trudne do wykrycia mobilne wyrzutnie rakiet, drony do nadzoru i ataku oraz inne tanie, ale bardzo skuteczne rodzaje broni. Tajwan jest teraz w stanie produkować około tysiąca rakiet rocznie. Cel ten został osiągnięty z dwuletnim wyprzedzeniem. Jednym z najbardziej ambitnych projektów jest program własnej produkcji okrętów podwodnych. Pierwszy okręt podwodny, Haikun, został zwodowany we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Plan zakłada budowę siedmiu zaawansowanych okrętów podwodnych do roku dwa tysiące trzydziestego ósmego. Tajwan także unowocześnił lotnictwo. Stare myśliwce F szesnaście A i B są modernizowane do bardziej zaawansowanej wersji F szesnaście V. Kraj złożył zamówienie na sześćdziesiąt sześć tych nowych samolotów. Te myśliwce są uważane za kluczowe w konfrontacji z chińskimi myśliwcami Stealth J dwadzieścia. Ponadto Tajwan nabył dwadzieścia dziewięć systemów rakietowych High Mobility Artillery Rocket System, które mają zasięg pozwalający na rażenie celów w chińskiej prowincji Fujian po drugiej stronie cieśniny. To ta sama broń, która okazała się niezwykle skuteczna na Ukrainie przeciwko Rosji, ale jest coś, o czym mało kto mówi w kontekście Tajwanu. Oni mają poważny problem. Występują poważne opóźnienia w dostawach uzbrojenia obiecanego przez Stany Zjednoczone, szacowane na około dziewiętnaście miliardów dolarów. Te opóźnienia, jak możesz się domyślić, dotyczą kluczowych systemów i są powodem do niepokoju, jeśli chodzi o przygotowanie obronne wyspy. Innym ważnym szczegółem, o którym trzeba wspomnieć, jest to, że ten konflikt nie byłby tylko regionalny. Cały świat zostałby dotknięty i to w sposób druzgocący. Tajwan zajmuje wyjątkową pozycję w globalnej gospodarce jako centrum produkcji zaawansowanych półprzewodników. Tajwańska firma Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, czyli Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, sama posiada ponad pięćdziesiąt procent udziału w globalnym rynku produkcji chipów. Tajwan odpowiada za ponad dziewięćdziesiąt procent zdolności produkcyjnych chipów, najbardziej zaawansowanych na świecie. Ten przemysł przyczynia się do piętnastu procent produktu krajowego brutto wyspy. Każde zakłócenie w produkcji półprzewodników na Tajwanie wywołałoby wstrząsy we wszystkich branżach, które polegają na tych komponentach. To obejmuje elektronikę użytkową, przemysł motoryzacyjny, zaawansowane obliczenia, sztuczną inteligencję oraz zaawansowane systemy obronne.
No, specjaliści szacują, że potrzebne byłyby inwestycje rzędu trzystu pięćdziesięciu miliardów dolarów i co najmniej trzy lata, aby spróbować zastąpić moce produkcyjne obecnie skoncentrowane na Tajwanie. Innymi słowy, jest to praktycznie niemożliwe w krótkim czasie. Oprócz półprzewodników, cieśnina tajwańska jest jedną z najważniejszych morskich tras na świecie. Około czterdzieści cztery procent światowej floty kontenerowców przepłynęło przez te wody w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zakłócenie tej kluczowej trasy miałoby drastyczny wpływ na światowy handel. Ekonomiczne szacunki dotyczące konfliktu są przerażające. Chińska blokada Tajwanu mogłaby obniżyć globalny produkt krajowy brutto o dwa przecinek siedem biliona dolarów tylko w pierwszym roku. Wojna na dużą skalę mogłaby doprowadzić do spadku globalnego produkt krajowy brutto o pięć do dziesięciu procent. Ale nie myśl, że Chiny wyszłyby z tego bez szwanku. Poniosłyby ogromne straty gospodarcze, a szacunki wskazują na spadek produkt krajowy brutto o szesnaście przecinek siedem procent w przypadku wojny. Jako gospodarka silnie uzależniona od eksportu, najprawdopodobniej musiałyby zmierzyć się z odpływem inwestorów, dewaluacją waluty i zerwaniem własnych łańcuchów dostaw. A czy zastanawiałeś się kiedyś nad scenariuszem, w którym Tajwan zostałby zaatakowany? Które kraje byłyby gotowe zaangażować się w ten konflikt? I pozwól, że ci powiem, odpowiedź na to pytanie drastycznie się różni w zależności od tego, kogo zapytasz. Zacznijmy od jego sąsiada Japonii. Kraj ten uważa kryzys na Tajwanie za bezpośrednie zagrożenie dla własnego bezpieczeństwa. Były premier Shinzo Abe stwierdził nawet, że kryzys na Tajwanie to kryzys dla Japonii. To ma sens, jeśli weźmie się pod uwagę, że pięć i pół biliona dolarów w handlu przechodzi przez cieśninę tajwańską każdego roku. Australia, poprzez swoje partnerstwo wojskowe ze Stanami Zjednoczonymi, prawdopodobnie wzięłaby udział w każdej amerykańskiej akcji militarnej w sytuacji kryzysowej na Tajwanie. Australia ma dostarczyć okręty i samoloty zintegrowane z amerykańskimi grupami uderzeniowymi. Z kolei Korea Południowa przyjmuje bardziej ostrożne stanowisko. Wydają się zaniepokojeni możliwością wycofania amerykańskich zasobów wojskowych z Półwyspu Koreańskiego i przeniesienia ich na Tajwan, co stworzyłoby lukę w bezpieczeństwie, którą Korea Północna mogłaby wykorzystać. Z kolei Unia Europejska uznaje Tajwan za ważnego demokratycznego partnera i sprzeciwia się wszelkim próbom zmiany obecnej sytuacji siłą.
Jednak jej zdolność do wysłania znaczących sił wojskowych do regionu Azji jest ograniczona. Tymczasem oceny ekspertów na temat tego, kiedy może dojść do konfliktu, różnią się znacznie. Hegseth mówi o bezpośrednim zagrożeniu, ale inni analitycy wskazują rok dwa tysiące dwudziesty siódmy jako moment krytyczny. Amerykańskie Centrum Badań Wojskowych uważa inwazję za mało prawdopodobną w krótkim okresie, ale przewiduje, że ryzyko znacznie wzrośnie od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Inny instytut badawczy przeprowadził symulacje, które wskazują, że sojusz Stanów Zjednoczonych, Tajwanu i Japonii byłby w stanie pokonać chińską inwazję, ale za cenę niezwykle wysoką dla wszystkich zaangażowanych stron. Niektórzy analitycy wątpią jednak, kiedy taka wojna mogłaby się rozpocząć. Twierdzą oni, że chińska armia ludowo-wyzwoleńcza boryka się z problemami korupcji i brakiem doświadczenia bojowego, co mogłoby zniechęcić do podjęcia ryzykownej przygody militarnej. Są doniesienia, że nawet czterdzieści procent czasu szkolenia w chińskiej armii może być poświęcone edukacji politycznej, co mogłoby zaszkodzić rozwojowi czysto wojskowych umiejętności. Istnieją doniesienia o pociskach z problemami z paliwem i innych niedociągnięciach, które podważają rzeczywiste przygotowanie do walki. Ale nie możemy ignorować, że wszystko, co dzieje się na Tajwanie w ostatnich miesiącach, budzi niepokój. Pojawiają się doniesienia, że Chiny kontynuują swoją szeroko zakrojoną kampanię szpiegowską, aby przygotować się na ewentualną wojnę. Grupy hakerów powiązane z chińskim rządem prowadziły długotrwałe operacje przeciwko instytucjom rządowym i wojskowym na Tajwanie oraz w Stanach Zjednoczonych. Chińska strategia może zakładać, że nie potrzebuje pełnej fizycznej blokady, jeśli skutecznie odetnie Tajwan od kontaktów ze światem zewnętrznym poprzez cyberataki i wojnę elektroniczną. Pozostaje więc pytanie, czy Tajwan zdoła wytrzymać wystarczająco długo, aby pomoc zdążyła nadejść? Strategia jeża działa tylko wtedy, gdy Tajwan zdoła przekonać Stany Zjednoczone do bezpośredniego zaangażowania się. Podczas swojego przemówienia Hegseth jasno dał do zrozumienia, że Stany Zjednoczone zamierzają wspierać Tajwan oraz swoich innych sojuszników w regionie Azji. Ale istnieje niepokojąca sprzeczność. Pomimo deklaracji wsparcia, Stany Zjednoczone niedawno wycofały zasoby wojskowe z regionu Azji do innych części świata. Na przykład wysłali batalion rakiet Patriot z regionu Azji na Bliski Wschód, co wymagało siedemdziesięciu trzech wojskowych samolotów transportowych do przewiezienia sprzętu.
Eksperci wskazują, że ta amerykańska polityka niejasności co do ewentualnej interwencji militarnej może zachęcać Chiny do testowania granic. Jednocześnie wcześniejsze komentarze byłego prezydenta Donalda Trumpa kwestionujące strategiczną wartość Tajwanu wywołały jeszcze więcej wątpliwości. Teraz zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Tak naprawdę stawką nie jest tylko Tajwan, lecz to, kto będzie kontrolował technologie napędzające świat oraz najważniejsze szlaki handlowe na naszej planecie. Strategia Tajwanu polega na zyskaniu czasu do momentu nadejścia pomocy z zewnątrz, ale jeśli ta pomoc nie nadejdzie lub przyjdzie zbyt późno, wyspa zostanie sama przeciwko drugiej największej potędze militarnej świata, a to całkowicie zmieniłoby porządek światowy, jaki znamy dzisiaj. Teraz chciałbym poznać Twoją opinię. Który scenariusz uważasz za bardziej prawdopodobny? Bezpośrednia inwazja wojskowa, długotrwała blokada gospodarcza? A może uważasz, że ostatecznie wszystko zostanie rozwiązane dyplomatycznie? Napisz swoją opinię w komentarzach. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych analiz dotyczących konfliktów, które kształtują nasz świat. Do następnego razu.